Szczęść Boże, chciałbym serdecznie zaprosić na kolejną akademię organizowaną przez Fundację Karmelicka 1 w Przemyślu. Jak zawsze temat bardzo ambitny i ciekawy, tym razem brzmi tak: dusza i ciało, organiczne podstawy komunikacji z Bogiem i człowiekiem. Moim zadaniem będzie pokazanie doświadczenia i pewnej mądrości, której nabierała święta Teresa od Jezusa, doktor Kościoła, przez całe swoje życie. Nauczyła się, jak komunikować z ludźmi, a było ich naprawdę setki, może nawet tysiące w czasie jej działalności fundatorskiej, karmelitańskiej. Nauczyła się komunikować z Bogiem bardzo głęboko. Nauczyła się również jakby zapraszać, może nawet czasem przymuszać swoje ciało, często schorowane i słabe, w to wielkie pragnienie i dążenie do doskonałości człowieka, do świętości. A w tym dla niej kluczem i modelem było człowieczeństwo samego Zbawiciela. Serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że otrzymamy bardzo praktyczne porady od Teresy, od Jezusa, jak połączyć ciało z duchem w naszym dążeniu do świętości i szczęścia. Zapraszam serdecznie, ojciec Józef Kucharczyk, karmelita bosy z Berdyczowa.